Dam ci koszulkę, tylko się zamknij. Ja mówię, że ta koszulka jest zbyt wartościowa, żeby miała jedna osoba, dlatego postanowiłem, że będzie wspaniałym dodatkiem do tak zwanych artefaktów, czyli rzeczy historycznych, istotnych od początku lokacji naszego miasta. Przedstawiam wam pana kustosza tego obiektu, prywatnie mojego mentora, pana Kazimierza Matyska, który zgodził się przyjąć ten dar, a również w podziękowaniu dla Wojtka barwy waszego klubu, ponieważ kolega Wojciech, gdzie wszyscy jesteśmy kolegami i koleżankami, oczywiście wolimy koleżanki. Kolega Wojciech zaczynał tak jak wy. W związku z tym, że e, ja jestem niepełnosprawny i mogę robić co chcę, zapraszam potem wszystkich. Brama cechowa jest jednym z największych wyróżników w naszej architekturze rynku na prawie magdeburskiego. One wszystkie wyglądają tak samo. Cztery ściany, rzeźnik, lody i fontanna. My fontannę mamy nieczynną, mamy w innym miejscu, ale pan Matysek wymyślił bramę cechową, która miała różnym wykonawcom, rzemieślnikom.
No to na pewno jest to dla mnie duży honor i duma, że, że reprezentuję Kostrzyn tak naprawdę na tle całej Polski. Jestem bardzo wdzięczny, że, że moja koszulka zawiśnie tutaj. Bardzo się z tego cieszę, jest to dla mnie szczególny tak naprawdę moment, bo tak naprawdę zaraz po zdobyciu Mistrzostwa Polski już kolejny, można powiedzieć, sukces, no bo dla mnie zapisanie się w historii gminy, no to jest coś wielkiego. Także ja chciałbym tu wszystkim bardzo podziękować i mam nadzieję, że historia będzie się toczyła dalej.
Brawo!
Na cześć Wojciecha Mońki! Hip hip! Hip hip! Hip hip!
A my liczymy na koszulkę z Ligi Mistrzów teraz.
Te gratulacje płynęły z, i ode mnie, i myślę, że od wszystkich mieszkańców i kibiców, i znajomych, i, i wszystkich, i wszystkich, którzy e, Tobie dobrze życzą i którzy śledzą tą Twoją karierę, bo e, rzeczywiście akurat, akurat miałem tą wielką przyjemność wielu z tutaj obecnych e, od samego początku e, ją gdzieś tam e, widzieć. No i rzeczywiście po pierwsze jest to świadectwo, że marzenia się spełniają, że jednak e, ciężka robota jest e, po to właśnie, żeby później e, z niej czerpać te same przyjemności. A druga sprawa, myślę, że chyba też bardzo fajna, jesteśmy w miejscu, które mówi o historii, ale też ja za każdym razem i również seniora Matyska również o tym często e, mu o tym przypominam, że my też tą historię tworzymy dzisiaj.
Kamila?
To nie jest tak, że ta historia jest e, tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy odeszli, którzy budowali.
Brawo, właśnie tak.
No my też pracujemy, my też e, działamy, my też e, funkcjonujemy, my też e, zdobywamy sukcesy, tak samo jak nasi poprzednicy. No na tym polega e, to, że te pokolenia idą dalej, zmieniają się, ale właśnie one wszystkie budują tą e, historię. No i super, myślę, że wszyscy jesteśmy szczęśliwi, że w tej naszej historii e, Kostrzyna, historii naszej gminy jest również miejsce na taką, e, na takie miejsce, na taki, tak, na takie wyróżnienie, bo rzeczywiście, no, jak tu chyba jesteśmy wszyscy zgodni, piłka nożna to jest to, co wszyscy tutaj kochamy, uwielbiamy, a że jeżeli jeszcze możemy gdzieś tam w sercu mieć tą radość, że człowiek z naszej miejscowości zdobywa największe trofeum w Polsce, to zostaje nam tylko i wyłącznie cieszyć się i tak jak prezes mówi, życzyć mu, żeby jeszcze tutaj przyjechał jeszcze raz po, po Lidze, po Lidze Mistrzów.
Koszulki z Ligi Mistrzów.
To, to gratulacje jeszcze raz serdecznie, Wojtek, i wielkie słowa uznania od nas wszystkich.
Wojtek?
No i tutaj znajdziemy odpowiednie miejsce i też będzie czas na to właśnie, żeby tą historię współczesną też tutaj wkładać, żeby właśnie następne pokolenia o niej mówiły, bo oni przecież będą o takim wydarzeniu mówić i kiedyś, jak nas zabraknie, to będą wspominać, że takie miejsce, taki czas w naszej gminie również był.
osiemnaście.
Gratulacje oczywiście dla tych, którzy się poświęcili. Ja znam całą, wiem, ile to was kosztowało zaangażowanie, bo to nie jest poświęcenie, to jest zaangażowanie. No, postawiliście na tą, na tą koszulkę, na tego młodego człowieka i, i, i wielkie słowa uznania, wielkie, wielki szacunek.
Trzy samochody podobno.
Trzy samochody rozjechane, zajechane, bo to trzeba ciągle przywozić, odwozić.
Zajechali.
czternaście garnków przepalonych, bo matka zawsze z tym obiadem musiała gdzieś tam dotrzeć, żeby e, ciepłe było. No ale właśnie o to chodzi. Wielkie słowa uznania dla całej waszej rodziny. Super, że tu jesteśmy.
Brawa dla rodziców.
Gratulacje.
Tak, no koszulka jest tak naprawdę szczególna, no bo jest z mojego pierwszego meczu w Ekstraklasie, z pierwszego meczu w pierwszym składzie oczywiście, czyli meczu z Górnikiem Zabrze. Więc myślę, że jest to tak naprawdę część początku całej historii mojej z Ekstraklasą, więc, więc nie jest to jakaś losowa koszulka, tylko ma naprawdę dla mnie duże znaczenie i cieszę się, że może tutaj wisieć.
Stąd te barwy, bo to był mecz wyjazdowy, tak?
Tak, tak, tak.
Jeszcze z asystą.
Właśnie.
Dziękuję jako kustosz Kostrzyńskiej Izby Muzealnej Kostrzyńskiej Historii. Jestem bardzo wdzięczny, że młode pokolenie kontynuuje dokonania starszych, że jesteście wzorem dla tych najmłodszych i dziękuję Ci, Wojtek, że tak zasłużyłeś się i tak poderwałeś najmłodszych do tego, żeby ukochali piłkę nożną, ukochali sport. I będziemy wierni Tobie Jak tylko będzie okazja, na stadion Lecha się wybrać, by podziwiać i oklaskiwać siebie.
Brawo.
Wszystkiego najlepszego. Gratulujemy rodzicom, mamie i tacie, że takiego dzielnego syna się doczekali, a my takiego współmieszkańca naszego miasta. Dziękujemy.
Brawo.
Proszę.